Ok, życie pierwszych ludzi. Mamy tutaj troszeczkę dat, jesteśmy w prehistorii. Jakieś 200 tysięcy lat temu pojawienie się człowieka rozumnego, jakieś 10 tysięcy lat przed naszą erą początki rolnictwa i jakieś 1200 lat przed naszą erą początek epoki żelaza. Oczywiście w różnych miejscach, w różnym czasie to się działo. I jedziemy. Na co będę zwracać uwagę? Kiedy i gdzie pojawili się przodkowie człowieka? Jakie korzyści dała ludziom umiejętność rozpalania ognia? Na czym polegała rewolucja neolityczna? Przodkowie współczesnych ludzi. Najstarsi przodkowie dzisiejszego człowieka, nazywani praludźmi, żyli około 4 milionów lat temu w Afryce. Różnili się znacznie od obecnie żyjących ludzi. Ich ciało pokrywało gęste owłosienie, chodzili pochyleni, mieli dłuższe ręce i mniejszy mózg niż człowiek współczesny. Nasi praprzodkowie uczyli się kolejnych umiejętności, takich jak posługiwanie się prostymi narzędziami, w tym kamieniami i kijami. Później nauczyli się rozpalać i wykorzystywać ogień. Dzięki niemu mogli przygotować pieczone mięso. Był też dla nich źródłem ciepła i chronił przed dzikimi zwierzętami. Ważną umiejętnością było wykształcenie się mowy. Pozwoliło to praludziom na skuteczniejsze i szybsze wymienianie się informacjami. Mogli też przekazywać zdobyte doświadczenia kolejnym pokoleniom. Jest pięściak. To kamienne narzędzie o ostrych krawędziach i kształcie dopasowanym do ludzkiej dłoni. Praludzie używali go między innymi do cięcia skór. Najstarsze znane pięściaki mają około 1,5 miliona lat. Przodkowie człowieka zmieniali się w trakcie milionów lat, stawali się coraz wyżsi, mniej owłosieni i sylwetka była coraz bardziej wyprostowana. Mamy Australopiteka jakieś 4 miliony lat temu, człowiek zręczny, czyli Homo habilis, jakieś 2,5 miliona lat temu. Następny łepek, człowiek wyprostowany, czyli Homo erectus, 1,9 miliona lat temu i Homo sapiens, człowiek rozumny, jakieś 200 tysięcy lat temu. Oczywiście to bardzo uproszczone, bo tak naprawdę jeszcze nie doszli do ładu z przodkami człowieka. Ok. Od myśliwego do rolnika. Dawniej ludzie żywili się tym, co udało im się uzbierać lub upolować. W poszukiwaniu pożywienia wciąż przenosili się z miejsca na miejsce, zatrzymywali się tam, gdzie była szansa upolowania zwierząt lub zebrania jadalnych roślin. Dlatego nie budowali stałych domów, a jedynie tymczasowe szałasy z gałęzi lub wykorzystywali naturalne schronienia, np. jaskinie. Taki wędrowny tryb życia nazywany koczowniczym. Z czasem ludzie zaobserwowali, że z ziaren dziko rosnących zbóż wyrastają nowe rośliny. Nauczyli się je wysiewać i zbierać plony. W ten sposób około 10 tysięcy lat temu, lat przed naszą erą, narodziło się rolnictwo. Aby uprawiać ziemię, pierwsi rolnicy musieli osiedlić się na stałe w pobliżu swoich pól. Przestali więc przenosić się z miejsca na miejsce i zamienili koczowniczy tryb życia na osiadły.
Najstarsze ludzkie osiedla składały się z kilku chat. Powstawały najczęściej nad jeziorami i rzekami. Przejście z koczowniczego na osiadły tryb życia, które dokonało się dzięki rolnictwu, nazywamy dziś rewolucją neolityczną. Początki neolitu wiążą się także z hodowlą zwierząt. Około 9-10 tysięcy lat temu ludzie oswoili m.in. owce, kozy i świnie. Ciekawostka. Ludzie prehistoryczni potrafili posługiwać się bumerangiem. Najstarszy bumerang służący do walki lub polowania na ptaki został znaleziony w Polsce w jaskini niedaleko Nowego Targu. Wykonany jest z kła mamuta. Pochodzi sprzed około 30 tysięcy lat. Rewolucja neolityczna. Proces przejścia człowieka z koczowniczego na osiadły tryb życia. Kierunki wędrówek przodków człowieka. Tutaj wychodzą człowieki gdzieś tak mniej więcej z Afryki i tak sobie lezą. I lezą. I lezą. I lezą. I doleźli. Okej. Czyli w Australii się ludzie pojawili jakieś 40 tysięcy lat temu. A tu dopiero jakieś 10 tysięcy lat temu, tutaj 13 i tak dalej. W Europie wychodzi na to w jakieś 35-40 tysięcy lat temu. To wszystko tak naprawdę w dalszym ciągu jest badane. A do końca nie wiadomo, jak to dokładnie szło. Okej. Jak żyli ludzie w czasach prehistorycznych? Koczowniczy tryb życia. Początkowo przodkowie człowieka żyli w grupach liczących kilkadziesiąt osób. Żywili się tym, co zebrali lub upolowali. Jaskinie. Nasi przodkowie chronili się w jaskiniach przed deszczem i chłodem. Miejsca te zapewniały także ochronę przed dzikimi zwierzętami. Ogień. Dzięki możliwości ogrzania się przy ognisku ludzie byli w stanie zamieszkać w chłodniejszych regionach świata. Mogli również upiec mięso upolowanych zwierząt. Zbieractwo. Ludzie w epoce prehistorycznej zbierali głównie leśne owoce, korzonki i ślimaki. Żywili się także ptasimi jajami, które wybierali z gniazd. Myślistwo. Praludzie polowali w grupach. Urządzali zasadzki na zwierzęta lub osaczali osobniki, które odłączyły się od stada. Jako broni używali włóczni z kamiennymi grotami. I teraz mamy już osiadły tryb życia. Uprawa zbóż oraz hodowla zwierząt zapewniały ludziom pożywienie przez cały rok. Dzięki nim nie musieli już wędrować w poszukiwaniu pokarmu i mogli zakładać stałe osiedla. Ziemianki. Pierwsze chaty wznoszone przez naszych przodków były częściowo wykopane w ziemi. Budowano je z drewna i gliny, a ich dachy kryto słomą lub trzciną. Warunki życia w takich domostwach nie były łatwe, lecz umożliwiały ich mieszkańcom przetrwanie. Rolnictwo. Na terenach wokół swoich domostw ludzie siali proso, pszenicę i jęczmień. Dzięki uprawie zbóż mieli odpowiednią ilość pożywienia. Osady zaczęły się rozrastać, zwiększała się bowiem liczba ich mieszkańców.
Hodowla zwierząt. Osiadły tryb życia wiązał się z hodowlą zwierząt. Ludzie łapali dzikie kozy, owce, osły, bydło, konie i oswajali je. W ten sposób z czasem stały się one współcześnie znanymi zwierzętami hodowlanymi. Mielenie zbóż. Ziarna zbóż rozcierano przy użyciu dwóch kamieni. Były to pierwsze prymitywne żarna. Uzyskaną w ten sposób mąkę mieszano z wodą, następnie z powstałej masy formowano placek i wypiekano na rozgrzanym w ognisku głazie. Od epoki kamienia do epoki żelaza. Tu mamy siekierę z epoki kamienia, siekierkę z epoki brązu i siekierę z epoki żelaza. Początkowo myśliwi z epoki prehistorycznej do polowania wykorzystywali broń wykonaną z kamienia, np. oszczepy z kamiennymi ostrzami. Okres w dziejach, kiedy stosowano głównie ten surowiec, nazywa się epoką kamienną. Narzędzia kamienne były jednak trudne w obróbce, a ich ostrza łatwo się tępiły. Ludzie poszukiwali więc innych, trwalszych materiałów. Nauczyli się wytapiać metale. Początkowo wykorzystywali miedź, która jest jednak materiałem dość miękkim. Później odkryli, że po dodaniu do niej innego metalu, cyny, powstaje znacznie twardszy stop, nazwany brązem. Nadawał się on lepiej do wyrobu broni, narzędzi i ozdób. Okres, w którym powszechnie wykorzystywano ten materiał, to epoka brązu. Około 1200 lat przed naszą erą ludzie opanowali sztukę wytopu żelaza. Było ono bardziej wytrzymałe niż brąz. Wykuwano z niego siekiery, ostrza włóczni, haczyki do łowienia ryb, a także ozdoby. Czasy, w których zaczęto używać żelaznych narzędzi i broni, nazywamy epoką żelaza. Trwa ona do dziś dnia. No teraz tym bardziej epoka plastiku, <laughs> ale okej. Jak wytapiano żelazo? Dawniej rzemieślnicy otrzymywali żelazo z rudy żelaza występującej płytko pod ziemią. Metal ten wytapiali w piecach nazywanych dymarkami. Jedynka. Budowanie pieca. Dymarki były budowane z kamienia i gliny. Rzemieślnicy wykorzystywali je od starożytności do czasów nowożytnych. Wytop żelaza. Piec wypełniano rudą żelaza i węglem drzewnym. W temperaturze 1200 stopni Celsjusza z rudy powstawała bryła żelaza, którą wyjmowano po wcześniejszym rozbiciu pieca. Kucie żelaza. Z uzyskanego materiału kowal wykuwał określony przedmiot, np. ostrze noża lub siekiery. Okay. Jak wytapia się żelazo? W dzisiejszych czasach żelazo również uzyskuje się z rud. Jego wytapianiem zajmują się duże zakłady zwane hutami. W tego typu zakładach przemysłowych wytapia się nie tylko żelazo, lecz także m.in. ołów, srebro czy miedź. Huty budowano najczęściej w pobliżu kopalni dostarczających niezbędne metale. W Polsce były to głównie obszary Śląska i obecnego województwa świętokrzyskiego. We współczesnych hutach znajdują się ogromne piece, w których topi się rudę żelaza w temperaturze około 1500 stopni Celsjusza. W ten sposób otrzymuje się płynny metal. W przeciwieństwie do dymarek, piece hutnicze nie ulegają zniszczeniu podczas pracy i można je wykorzystywać wielokrotnie. Są one zasilane energią elektryczną, dzięki czemu do Do ich rozgrzania nie używa się węgla. A prąd produkujemy z węgla, jasne. Więc nie używamy... Dobra, okej. Ponadto nowoczesne piece umożliwiają kontrolowanie temperatury, w której odbywa się proces wytapiania. No tak. Zasilamy prądem, więc nie potrzebujemy już węgla, tylko że u nas głównie prąd robi się z węgla, więc taka, no, nic nie dało. Hutnicy noszą ognioodporne kombinezony, które chronią ich przed wysoką temperaturą. Okej, podsumowanko. <laughs> Najdawniejsi przodkowie człowieka współczesnego żyli w Afryce około 4 milionów lat temu. Do najważniejszych umiejętności opanowanych przez praludzi należy rozpalanie ognia i porozumiewanie się za pomocą mowy. Ludzie w czasach prehistorycznych trudnili się zbieractwem i myślistwem. W poszukiwaniu pożywienia przenosili się z miejsca na miejsce, dlatego prowadzili koczowniczy tryb życia. Rewolucja neolityczna polegała na opanowaniu przez ludzi umiejętności uprawy ziemi i hodowli zwierząt. Dzięki temu zaczęli prowadzić osiadły tryb życia. Dzieje człowieka dzieli się na epokę kamienia, epokę brązu i epokę żelaza. Nazwa każdej z nich pochodzi od materiału stosowanego w danym okresie do wytwarzania broni. I tyle.